Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiaj taka koszulka ciekawa, ale film będzie bardzo ciekawy. Dzisiaj będzie retro, ale bez retro sprzętu. Czemu mówię w taki dziwny sposób? Bo ci, co korzystali z Linuxa w latach 1990 do powiedzmy 2000 max, pewno kojarzą te fajne ikonki, te fajne pulpity, KDE, KDE 1, początek, GNOME 1 również, tak, te klimaty. To dzisiaj wam pokażę, że da się to uruchomić na systemie z 2025 roku. Choć jest bardzo fajny projekt, nazywa się midesktop. O tym dzisiaj będzie w tym filmie. Słuchajcie, poza tym partner kanału ogłosił bardzo fajną promocję, która trwa co prawda od wczoraj, ale ja wam mówię o niej od dzisiaj. Mianowicie, o co tutaj chodzi? O promocję, słuchajcie, Zaczytani 2026, wydawnictwo Helion. Mamy tutaj rabaty do 98% na e-booki, audiobooki, książki w PDF-ie, tudzież drukowane, jakie tam jeszcze inaczej chcecie. Są również e-booki do ściągnięcia, można powiedzieć, za darmo. Mamy tutaj również współpartnera akcji, czyli Pocketbooka. Słuchajcie, ta promocja akurat naprawdę, rabaty są konkretne i to na duży, duży asortyment. Trwa od wczoraj, czyli od 2 stycznia do stycznia 4 tego roku. Ale uwaga, bo ruszyła kolejna promocja. Mamy tutaj jeszcze bardziej zaczytani. Dodatkowe okazje do minus 85% na różnego rodzaju rzeczy. Promocja jeszcze bardziej zaczytani trwa do 5, czyli dzień dłużej. Zapraszam na stronę Heliona, zobaczcie sobie, co tam, może coś fajnego złapiecie. Można sobie fajnie początek roku zacząć, powiem to w ten sposób. Koniec gadania, pokazuję wam ten projekt midesktop, bo naprawdę bajka, autentycznie, aż niektórym na pewno tutaj nostalgia grubo dzisiaj wejdzie, że tak powiem. Zapraszam gorąco na film. Dobra, krótki, naprawdę krótki wstęp do tematu. Środowisko graficzne Trinity, czy tak jak powiedziałem w intrze, albo nie powiedziałem, to jest wstęp, to nie jest wstęp, to jest fork po prostu KDE 3, seria tam 3.5, tak, które zostało przeniesione do naszych normalnych czasów, znaczy normalnych, no do czasów 2024-2025 na przykład. Praktycznie większość funkcji już sobie normalnie tu pracuje, ten projekt się bardzo, bardzo długo rozwija. Możecie sobie go zainstalować w wielu dystrybucjach. Ja go polecałem tutaj jako lekki pulpit w Q4OS. Q4OS jest oparty na Debianie. Można go zainstalować nawet w Windowsie jako aplikację albo samodzielnego pingwina. Naprawdę Q4OS sobie warto sprawdzić. I to środowisko graficzne Trinity można sobie tematycznie ogarnąć. Bo znalazłem tutaj tak zwany midesktop fork KDE 1, KDE najstarszego możliwego KDE praktycznie. Gość to pisze od wielu, wielu lat. Cały projekt, można powiedzieć, opiera się na tak zwanym frameworku Osiris. Osiris jest to framework oparty o C++, Bodajże i tam oczywiście rzeczy z Qt i znaczy sporo rzeczy z Qt jedynki, zresztą z Qt dwójki zostaje po prostu przeniesionych dzięki temu projektowi i możliwych do ogarniania tutaj normalnie w XXI wieku. Mowa jest o Qt dwójce, dlatego że Qt1 z tego można, co można sobie tutaj wyczytać i co w ogóle wiadomo o KDE Qt, tak, czyli tym frameworku Qt, iż są tam różnego rodzaju problemy, jeżeli chodzi o licencje, też częściowo w ogóle zastrzeżone, no i nie jest to fajny do końca temat, tak? Nie jest to fajny temat, dlatego tutaj deweloper postanowił ogarniać to wszystko od Qt dwójki, co jak najbardziej nie przeszkadza w niczym, jeżeli chodzi o wygląd i zbudowanie, przeniesienie po prostu tych rzeczy, które były w latach 90. do desktopu, tutaj można powiedzieć 2025. W tej chwili istnieją tak zwane, można powiedzieć, repozytoria dla dwóch dystrybucji, dla Ubuntu oraz dla Debiana. Dla Ubuntu wersji Noble, czyli 24.04 LTS i dla Debiana 12 i 13 Trix, znaczy dla 13 Trixie i to na 12 także powinno teoretycznie dać się uruchomić. Ja wam to pokażę mniej więcej, jak to sobie ogarnąć. Gdyby ktoś byłby bardziej zainteresowany, chciałby, nie wiem, pisać aplikację w tego rodzaju Qt starym, albo pomóc tam deweloperowi to rozwijać, jest tutaj jak najbardziej dostępny na GitLabie projekt, tak? Całe tutaj repozytorium Libra Next Computer Systems. Dam wam link pod filmem i tu macie pełną rozpiskę tego całego Ozyrysa, jak to działa, jak to się zachowuje, jak w tym pisać i jak to jest w ogóle tutaj de facto ogarnięte. Jest także kod źródłowy, tutaj mamy napisane zresztą, proszę bardzo, informacje tego rodzaju. Nie? Teoretycznie jest możliwość uruchomienia tego środowiska MiDesktop w innych dystrybucjach niż Debian i Ubuntu, ale trzeba to kompilować po prostu z kodu źródłowego. Jest taka najbardziej opcja. To podobno nie jest trudne, jest trochę zależności, ale wszystko na tym GitLabie jest opisane, co, gdzie, jak zrobić. Więc gdyby ktoś miał taką ochotę, to jak najbardziej linki, tak jak powiedziałem, są pod filmem. Sama instalacja też jest w miarę prosta, trzeba tam parę komend wpisać, ale nie jest to trudne i działa. Trzeba, właśnie jeszcze co do działania, to jest wersja preview, to jest wersja pretestowa, to nie jest nawet alfa. Część rzeczy działa, ale wiele rzeczy jeszcze nie chodzi tak, jak powinno. Nie ma wielu przeniesionych aplikacji. To jest pierwsze preview publiczne, jakie gość tutaj w ogóle udostępnia. Zostawię wam tutaj post, znaczy linki do, tak jak powiedziałem, do instalatora, tutaj do Ozyrysa i do tutaj postu na Reddicie, całej dyskusji na Reddicie, żeby wam tutaj czasu już nie zajmować. A my lecimy na żywy sprzęt Ubuntu 24.04 na Ryzenie 3600, gdzie zobaczycie, jak to po prostu działa i jak to zainstalować. Zapraszam. Na początek postaram się wam wytłumaczyć też troszeczkę kwestię, jak to cudo w ogóle zainstalować. Po pierwsze, jestem tutaj w Ubuntu. To jest Ubuntu 24.04.
Od razu mówię, że potrzebny będzie nam tryb root. Ewentualnie możemy sobie poradzić z tematem niby graficznie, ponieważ teoretycznie jest tutaj dobra instrukcja instalacji tego wszystkiego. Jednakże ja, podążając za tym wszystkim tutaj, doszedłem do połowy instalacji, tak, że część rzeczy, ten tak zwany Ozyrys mi się instaluje jak najbardziej, natomiast druga część, czyli możliwość instalacji tych dodatkowych pakietów, Mides Desktop Base i tak dalej, i tak dalej, to już mi zaskoczyć w terminalu nie chciała. Dlaczego? Nie wiem, może ja popełniam jakiś czeski błąd, literówka, cokolwiek innego. W każdym razie mniej więcej Wam postaram się to tematycznie omówić, tak? Po pierwsze, to co musimy zrobić, to jest dodać te repozytoria, dodać to dokładnie ten wpis tutaj, tak, do naszego sudo apt sources list. Możemy to zrobić albo w terminalu, wykonując tą komendę teoretycznie, tylko jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj zamiast tego należy wpisać nazwę swojej dystrybucji, ale nie Ubuntu, tylko na przykład Noble, tak, jako Noble Numbat, czyli 2404. O to tutaj dokładnie chodzi. I ta sama zasada teoretycznie jest tutaj przy instalacji już samych pakietów Mi Desktopa. Też Ubuntu Preview i tutaj zamiast tego należy wpisać Noble. Noble i tyle, koniec, kropka, Noble Mine. Jeżeli instalujecie to dla Debiana, to jest podobnie, z tym, że inne jest repozytorium to raz, a dwa trzeba tu wpisać po prostu Trixie, tak? To jest druga sprawa. Jak jesteśmy tutaj w Ubuntu, możemy to zrobić przy pomocy oprogramowania i aktualizacji. Ja sobie w ten sposób poradziłem. Mianowicie dajemy sobie tutaj na inne oprogramowanie i tutaj macie dodane te dwie rzeczy, tak, które są potrzebne. Znaczy, to jest jedna z rzeczy, to jest druga z rzeczy, tak? To jest jedna rzecz, czyli chodzi tutaj dokładnie o to, modyfikuj. No i tutaj musimy ten pliczek sobie dodać. O, po prostu go kopiujecie de facto z instalacji, tak? Czyli HTTP, gdzie mamy to dla Ubuntu? Czyli kopiujemy sobie to bez deba, tak? To dokładnie tyle. Do maina dajemy sobie tak, kopiuj, to jest strasznie łopatologiczne to robię, ja wiem, ale niektórzy może niektórym będzie łatwiej po prostu i wklejamy to tutaj po prostu, tak? Dystrybucja Noble, komponenty main, dajemy OK i jest OK. I ten drugi tutaj też, tak jak widzicie, u mnie to jest zrobione. Nie musi być zaznaczony tutaj kod źródłowy, jak najbardziej to nie musi być włączone. Powinno być włączone tylko i ten jeden, i ten drugi. Co jest najważniejsze, żeby zrobić i w Debianie, i w Ubuntu, to odpowiednio dodać klucze keyringi, tak zwane klucze bezpieczeństwa repozytorium. To macie dokładnie to. To należy wykonać w konsoli. Dodać to To i update. To jest jedna rzecz, no a potem to już wolna amerykańka, można powiedzieć w ten sposób, tak? Nie trzeba tutaj nic więcej instalować, nie wiem, kompilować i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie przeczytać sobie co tutaj, skopiować po prostu tą linijkę do terminala i to jest de facto wszystko. A jak już mamy to wszystko ładnie ogarnięte, jeżeli chodzi o instalację tutaj, to stąd sobie ładnie wychodzimy i co robimy? Wylogowujemy się. Daj się wyloguj z tej sesji, ponieważ najlepiej tutaj twórca zaleca zrestartowanie całego kompa do zera, po prostu uruchomienie go całkowicie od początku, nie? No i dajemy sobie tutaj i tutaj w rogu pojawia nam się MiDesktop, co sobie też zaznaczamy. Logujemy się normalnie za pomocą zwykłego użytkownika i witamy w przeszłości. I to naprawdę grubo w przeszłości, bardzo, bardzo grubo w przeszłości. Proszę bardzo, od razu mówię tak, wiem, czcionki są zepsute, ale to samo dzieje mi się w KDE, jak sobie odpalam na starym kompie, na tym monitorze jest dokładnie tak samo ta czcionka zepsuta. Czcionki można tu teoretycznie zmienić, tylko trzeba uważać, bo czasami się już tak buguje, że pomaga tylko usunięcie pliku konfiguracyjnego i odpalenie od zera. Tak to wygląda, słuchajcie, znaczy może nie tak, bo tutaj tło zrobiłem sobie inne, ale no witamy tutaj w KDE dwójce, jedynce, dwójce, tak to się tutaj, popatrzcie, prezentuje. To nie jest żadne udawanie, to nie jest maszyna wirtualna, to nie jest żadna Java i nie wiadomo jakiś tam emulator czegokolwiek. To autentycznie działa na tych podzespołach, które tutaj mamy, zaraz wam to pokażę, tak? No jak widać, nie wszystkie funkcje tutaj są zaimplementowane, tudzież działają poprawnie, ale macie KDE Control Center, KDE version 1.1.2, wszystko tutaj jest kernel 6.14.37 generic, maszyna x6, x86 64 bity. Tutaj czasami się otwiera, a czasami się nie do końca chce to otworzyć jeszcze. No, kolega ma tutaj dużo pracy, ale naprawdę, kurde, zajawka jest bardzo, bardzo konkretna. Zróbmy sobie tak, bo tak mniej więcej się prezentuje to nam na starcie, nie? Jest nostalgia, jest gruba, bardzo gruba, <laughs> że tak powiem, nostalgia. Ci, co sobie pracowali, to kurde, no, poprzypominają sobie niektóre rzeczy, widzicie, co tu się dzieje, tak? No, teraz się odpaliło. Ale no nie wszystko niestety, jeszcze nie wszystko. Wersja zapoznawcza. Gdyby ktoś nie był za bardzo przekonany, powiedzmy, do takiego wyglądu KDE i tak dalej, i tak dalej, to nawet tiling był częściowy, można powiedzieć, nie? Jest fajnie, zaraz, to jeszcze nic, bo to was zaraz zaskoczę, mam nadzieję trochę. Popatrzcie sobie na wyglądy. Chcecie taki wygląd? Proszę bardzo. Teoretycznie pasek też się powinien zmieniać, ale nie zawsze się to dzieje. Te obramówki z lat 90. były bardzo fajne, naprawdę, autentycznie. Tego już nie ma, tego już praktycznie nie ma, teraz wszystko wygląda Jedno i to samo kopyto, a wtedy naprawdę ludzie jak tworzyli skórkę, to ta skórka zmieniała prawie wszystko, a przynajmniej wygląd okna i to konkretnie. A nie tylko kolorki, tło i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Pamiętacie taki skin Aliena był? No był, kurde, kiedyś to było, nie? Kiedyś to było. Jak widać też ten pasek powinien się zmienić tutaj na prawą stronę, ale nam się to niestety nie dzieje. Reszta, kurde, jak Windows 95, jak nic, nostalgia. Odpalmy sobie tutaj nostalgicznie wyglądający temat, bardzo jak Macintosh bardziej, nie? Tego typu tematy. No i to coś jest właśnie a la CDE, a la te stare klimaty, czyli takie, no też widać, że to chyba, no nie za bardzo to tak jest. Chyba że tak miało to być, nie wiem. Dajmy sobie na nostalgię, bo nostalgia mi się naprawdę autentycznie podoba. Fajnie, fajnie tak już zaprezentowany jest ten temat. Tak jak powiedział tutaj twórca, wielu rzeczy nie ma. Nie ma niestety jeszcze zaimplementowanych, ale niektóre są. Popatrzcie, możemy trochę zmienić desktop, to już pokazywałem przed chwileczką, nie? Mamy konsolę, możemy sobie tutaj popisać w konsoli. Teoretycznie ona się powinna teraz uruchomić, chyba że się przywiesiło właśnie. Bo tak się czasami dzieje, że próbuję coś odpalić i niestety no to już nie chce chodzić, ok? To może znajdę inne. Musiałem go przerestartować, a przy okazji ikony na pulpicie się pojawiły. <laughs> Coś nowego. Tak. No tak się dzieje, no kurde, no nie ma się co tego śmiać, trzeba korzystać z tego, co jest. Konsola zaczęła działać. Ok, tu jakiś błąd wyskoczył, mniejsza z tym. Ale to nie jest edytor menu, tylko ja chciałem konsolę, a nie edytor menu. Dobra, poszedł znowu restart całego kompa, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Tu się nam coś pojawiło, tu jest ok. Dajcie mi, kurde, odpalić tą konsolę, no proszę. Jest! Ha! Wiedziałem, że to ruszy. Dlatego mówię, to jest preview bardzo, bardzo niestabilna. Ale wiecie, co jest najciekawsze? NeoFetch, proszę bardzo, tadam, żeby... Aha, bo tu się nie da powiększyć w ten sposób. Tutaj to się robi łopatologicznie, czyli size, nie, font huge. No już bardziej nie mogę powiększyć, bardzo mnie przykro. W każdym razie, jak sobie tutaj wpiszę na przykład Blender, a że Blendera mam zainstalowanego, to wiecie, co się stanie? Zgadujcie, piszcie w komentarzach, co się stanie. Tadam! <laughs> Działa! Jakby ktoś chciał, to może sobie tutaj w jakichś tam programach linuxowych jak najbardziej popracować, bo to działa, autentycznie się to ładnie tutaj uruchamia. Tu mam Preferences i tu mam CUDA Nvidia. No bo Nvidia w Ubuntu jest zainstalowana, no trochę przeszkadza, ale działa, tak? Witam w Gimpie 1.0. <laughs> Tak, no Gimp kiedyś się uruchamiał w trzech okienkach, autentycznie. Nie było możliwości pracy na jednym oknie. Były dosłownie trzy, obszar roboczy jedno, no i te rzeczy dodatkowe, teges dodatkowo, tak? No wiadomo, jak ja sobie tutaj zrobiłem, tryb jednego okna wyłączony i tak dalej. Ale gdyby ktoś chciał sobie przypomnieć te stare czasy, Jak najbardziej się da. Jak na razie w tym menu nie znajdziecie programów tutaj, które są zainstalowane w całym Linuxie. Nie ma. To trzeba wpisywać sobie bezpośrednio na przykład z konsoli. I odzróbmy sobie tak, wyłączmy to i odpalmy sobie Kdenlive, bo go zainstalowałem. I teraz tak, GIMP był uruchomiony jako aplikacja Qt, natomiast tutaj proszę bardzo mamy, znaczy nie Qt, tylko GIMP był jako GTK, tak, czyli GTK, a tutaj mamy odpalonego proszę bardzo Qt Frameworka i też sobie wygląda całkiem fajnie, da się przeżyć, prawie da się przeżyć, no lepiej się spisuje niż ten, nie? No, jakby ktoś chciał sobie popracować w starym bardzo stylu, to taka opcja jak najbardziej istnieje. Uważajcie, bo przeglądarki internetowe, czy Chrome, czy Firefox, niestety się zawieszają przy przesuwaniu okienek, już tego nie odpalałem nawet. Chociaż można to w sumie zrobić, bo tutaj jest Firefox standardowo odpalony. Dajmy sobie Firefox. Podobno nam się to niestety wiesza. Działać działa. Teoretycznie, o Jezu, tytuł odjechał i no, nie przesunę go, bo się wydłuża. Mozilla jedzie na spacer. <laughs> Gdzieś tam na prawo jest koniec Firefoxa, dlatego mówię, no tu jest mały problem. Dobra, już go zamknąłem, ale tak jak widać, no nie da się tego używać. Deweloper pracuje nad tym wszystkim, więc spoko. Kolejna rzecz, to wszystko działa na powiedzmy X11. W planach bardzo, bardzo dalekich jest możliwość odpalenia tego w sesji Waylanda jako Wayland, ale to raczej nie będzie, znaczy raczej nie mogę się wypowiadać za dewelopera, bo on tutaj za to wszystko odpowiada de facto, nie? Ale no 1.0 było pisane pod Free Desktopa, dobrze mówię? Chyba tak, albo Xorga jakąś pierwszą wersję X11. Więc zrobienie tego pod Waylandem może być bardzo, bardzo, bardzo trudne. Jasne, słuchajcie, to nie będzie desktop Linuxowy dostępny wszędzie i tak dalej. No widać, co się niestety tutaj nam troszeczkę delikatnie mówiąc dzieje. Dajmy sobie, co będzie jak napiszę tutaj NeoFetch. Tylko poprawnie to napiszę. Nic nie będzie. No po prostu dla ludzi nostalgicznych jak najbardziej fajny, fajny temat sobie takie rzeczy różne. No teraz już raczej nic chyba nie będzie tutaj działać niestety. Ponowny relogin i działa. I znowu mamy okienko i mamy ikonki, więc lepiej tego nie będę ruszał, bo szkoda trochę, nie? Żeby taki fajny temat, można powiedzieć, nam się tutaj, dobrzy ludzie, zepsuł, nie? Będziecie tego używać? Może niektórzy tak, poprzypominacie sobie temat. Chociaż coś mi się wydaje, że wiele osób po prostu weźmie jakiegoś starocia, którego ma i zainstaluje sobie jakiegoś naprawdę bardzo starego pingwina, jakiegoś, nie wiem, Red Hata starego, starego Debiana, cokolwiek tam innego. Dużo, dużo wcześniej niż tam Ubuntu pierwsze, szóstka, tak, czy któreś tam, bo to no nie, Ubuntu to już było starość wtedy, bo to było 2006 rok, 5 albo 6 rok Ubuntu, nie? A to jest desktop 99 rok, dobrze ludzie, 99 rok. Mam nadzieję, że filmik się podobał, znowu trochę długi, no ale co tam, no przypomnieć, wspomnień czar, wspomnień czar i takie tam inne sobie teges gadanie. I od razu mówię, że być może wróci strefa retro, czyli to odpalanie moich starych klamotów tutaj i starych pingwinów na żywym, prawdziwym sprzęcie, bo jak najbardziej mam na przykład Pentium 2 300 MHz z Matroxem, mam S3, nie wiem czy Virga S3 Trio mam na pewno, więc naprawdę starocie to ja mam, tylko kurde, no odpuściłem sobie w zeszłym, parę lat już nie robiłem takich rzeczy, ale myślę, że do tego wrócę, bo to fajne klimaty były stare, kurde, nie? Stara klawiatura, stara myszka. Ja już jestem stary, kurde, prawie, prawie 5 dych na karku. Samo życie, dobra. Co, miłego. Dzięki za każde wsparcie łapkowe, czy tam finansowe, jak coś zapraszam do Czytam Więcej. Tam macie wszystkie linki. Macie linki też do tych promocji Heliona, póki one jeszcze są, łapcie, bo naprawdę niektóre są bardzo fajne. Grube obniżki, naprawdę grube obniżki są zrobione. Czekajcie na nowe filmy na kanale Świat Linuxa. Pozdrawiam wszystkich nowych subskrybentów, stałych widzów też. I co, do miłego następnego. Kurde, fajny ten desktop. Pa, pa, cześć!